Witam, nazywam się Paweł Widomski, jestem z Chełmży. Jeśli chodzi o Motoserce, to jest to moja pierwsza taka impreza. Pierwszy raz oddaję na Motosercu. A jeśli chodzi o ogólnie oddawanie krwi, to jestem już weteranem, można tak powiedzieć. Mam oddanych prawie osiemnaście litrów. Jest to typowo dobra wola, ponieważ wiem, że kiedyś może odklepać, będę ja potrzebował krwi i będzie potrzebna krew dla mnie. Wiem, że mogę pomóc, dlatego pomagam.
W zeszłym roku też były wydawane koszulki, jest, są takie pamiątkowe koszulki z, z tegorocznej edycji Motoserca. Dodatkowo każdy, kto odda krew, dostaje od nas takie podziękowanie oraz talon na losowanie głównych nagród i no, główną nagrodą jest skuter w tym roku, ufundowany przez tutaj burmistrza.
Plus mamy dużo...
Plus dużo jeszcze tam innych ciekawych nagród.
Powiem ci, co myślę, a ty dobrze słuchaj mnie. Tego, co usłyszysz, pewnie nie spodziewasz się. Pamiętaj, to jest moje zdanie. Co ty zrobisz z tym, to twoja sprawa. To mój punkt widzenia, sam go chciałeś znać. Nie będę kłamać, mam poukładany, względnie przemyślany świat, swoje kombinacje, niekoniecznie racje. Mam poukładany, względnie przemyślany świat, swoje kombinacje, niekoniecznie nasze racje mam.
Bo kolejny z koncertów w ramach bijącego Motoserca w Chełmży dwa tysiące szesnaście bije. Moi drodzy, grali z największymi. Ostatni sezon spędzili ze, z formacją Dżem. Dziś przyjęli zaproszenie i przyjechali specjalnie z Sochaczewa, by zagrać na finale tegorocznego Motoserca w Chełmży. Przywitajcie ich bardzo gorąco i serdecznie. Formacja Time!
Pusta plama na obrazie, kolorów ktoś zabrał blask. Do tej pory wiele ich miałem, pozostał tylko żal. Czarna tęcza Starzy ludzie, mrok zagości w sercu mym. Może kiedyś znów zrozumiem, że czasami tak już jest. To nie tak miało być. Do góry bez skrzydeł nie potrafię się wzbić, namaluję i przyjdzie czas. Aniołem nikt nie jest, przecież z nas pokonać własny strach, nabrać sił, rozpędzić się i żyć. Puste miejsce, ciebie nie ma. Wracasz do mnie czasem w snach. Jestem dumny, że cię miałem i mieć zawsze będę tak. To nie tak miało być. Do góry bez skrzydeł nie potrafię się wzbić, namaluję i przyjdzie czas. Aniołem nikt nie jest, przecież z nas pokonać własny strach i nabrać sił, rozpędzić się.
Mogliście usłyszeć ich w ogólnopolskich mediach, oglądać w telewizji Polonia. To dlatego już promują swój najnowszy krążek, ale kiedy tylko słyszą hasło kolejny finał Motoserca w Polsce, wtedy oni są razem z nami. Ci, którzy pamiętają, jak rozpoczynała się wielka akcja Owsiaka, wtedy i oni bywali. Dopiero teraz, niedawno, w końcu ogólnopolskie media napisały, że to dzięki zdrowej wodzie powstała orkiestra. Wtedy, kiedy trzeba zagrać w dobrym, szczytnym celu, oni są zawsze. Dlatego nie mogło ich dzisiaj tutaj zabraknąć. Moi drodzy, przywitajcie ich gorącymi oklaskami na wielki finał tegorocznej akcji Motoserca Chełmża dwa tysiące szesnaście. Zdrowa woda!
Życie moje potargane, dokąd teraz ten Życie moje, czy dostanę trochę ciepła w kamieniu? Życie moje, czy dostanę trochę ciepła w kamieniu? Nie potępiaj, moja miła, zapal świeczkę i rzuć mi. Zapal proszę, by świeciła, gdy szedł będę poprzed mły. Zapal proszę, by świeciła, gdy szedł będę poprzed mły. Tam po drugiej stronie czasu będę czekał na ten dzień. Gdzie ogród wiecznego lasu swój rzucimy jeden cień. Gdzie ogród wiecznego lasu swój rzucimy jeden cień.
No dobrze, czyli mamy tutaj sierotkę i Marysię, albo Marysię i sierotkę, tak jest, dobrze, słuchajcie, za chwilę Bartas przyniesie urnę, w środku są kupony, moi drodzy. Jak tylko usłyszycie swój numer, no to szybciutko do nas tutaj w naszą stronę, do nas na scenę zapraszamy po odbiór nagród. dwadzieścia dziewięć mamy, czyli sześćdziesiąt. Czy jest sześćdziesiąt? Jest, szukać. I za chwilę będziemy kolejną parę. Dobrze, tu jest chyba numer sześćdziesiąt, tak? Dobrze, jest sześćdziesiąt, dobrze, gratulacje. Zgadza się, jest sześćdziesiąt trzy. Warto kodów.
Nie trzymaj za długo.
Numery się zgadzają. dwadzieścia osiem. Któż z Was, moi drodzy, posiada numer dwadzieścia osiem? Za chwilę dowiemy się, które to numery. dwadzieścia trzy mamy, czyli dwadzieścia osiem i sześć. Reszta, widzę, się uśmiecha, że wiedzą, że ich kupony są jeszcze tutaj u nas w tej tymczasowej urnie. Czyli tutaj na pewno jest gdzieś właściciel, który dzisiaj będzie miał okazję pojechać do domu na tym skuterze. Za chwilę go będziemy mieli przyjemność wręczyć razem z burmistrzem Chełmży, którego zaprosimy już za moment tutaj na scenę, pana Jerzego Czerwińskiego, ale póki co mamy, zgadza się, jest, jest, będzie. Gratulujemy, dziękujemy, fantastycznie. Zapraszam bardzo gorąco i serdecznie pana Jerzego Czerwińskiego, burmistrza Chełmży, tutaj do nas na scenę razem z klubem motocyklowym Boruta M C Poland. Pan burmistrz był sponsorem tego wspaniałego skutera. Ciężko będzie go tutaj przepchnąć teraz, bo coraz więcej sprzętu nam się pojawia. No to kto teraz losuje? Nie, <laughs> pan burmistrz nie, nie ryzykuje, nie losuje. Dobrze. No to dowiemy się. Uwaga. Ważny moment. Który to mamy numer?
Sześćdziesiąt jeden.
Kto ma numer sześćdziesiąt jeden? Jest, dobrze, zapraszamy, zapraszamy, wszyscy się, rodzina cała się cieszy. Dobrze, fantastycznie. Są oklaski, tak, niech będą oklaski. Proszę bardzo. To jakoś trzeba przeskoczyć przez to wszystko. My za chwilę troszkę na bok to odstawimy, tak że można było chociaż w stronę schodów odjechać. Gratulacje.
Kotka skreślił, bo to, co się wydarzyło, świadczy o tym, że ma pan wyjątkowy dzień. Serdecznie gratuluję i jednocześnie dziękuję pięknie za to, co pan robi, dając dar życia. Wszystkiego najlepszego, kluczyki dla pana.
I oklaski mogą być od publiczności, bardzo dobrze. Panie Kazimierzu, proszę jeszcze się przedstawić. A, pan Łukasz, ten skuter będzie po Chełmży jeździł w okolicach?
W okolicach.
W okolicach będzie, więc będzie można go oglądać. To cóż, no to kluczyki przekazane, proszę bardzo, tam.
Musi pan sobie radzić sam.
Teraz <laughs> musi pan sobie radzić sam.
Gdzie jest publiczność? Oklaski, tak jest, fantastycznie. No właśnie, no to jest okazja, by się nauczyć. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Pora podsumować naszą akcję dzisiejszą. Panie burmistrzu, oddaję głos.
Szanowni Państwo, ja chcę przede wszystkim bardzo podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w akcji oddawania krwi, akcji, która tak naprawdę w Chełmży jest zawsze sukcesem, ale pod patronatem panów z tymi wspaniałymi maszynami z klubu motocyklowego dzieje się to wielokrotnie aktywniej, wielokrotnie intensywniej i im chcę niezwykle mocno podziękować. Ale dziękuję również motocyklistom, dziękuję organizatorom, a właścicielom tych pięknych rumaków za wspaniałą scenografię trzydziestych szóstych Dni Chełmży w mieście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No tak, w zeszłym roku, jak dobrze pamiętam, była wycieczka zagraniczna, w tym roku jest to skuter, to w przyszłym będzie samochód pewnie. <laughs> Będą coraz lepsze, moi drodzy. Tak, tak. Tutaj już można przejechać w stronę schodów, a ze schodów już jakoś... A, są panowie, dobrze. Tędy, dacie radę? Ostrożnie, bo on nowy. W razie czego będzie raz bity. W sklepie jak go dawali, to płakali. Jest, jest cały, dobrze. Panowie, no to teraz już ostrożnie. Dziękuję serdecznie.